Dobra, naprzód. Takie. O, idealnie, patrzcie kurde na niego. O. Ma zamknięte chyba, a nie otwarte ma. Dobra, napierdzielajcie ich, dobrze, tutaj jak się wbili, patrzcie jak ten... Niom, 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 z jego twarz, dobrze. Dobra, hoplici, dawać, dawać, dawać. Zobaczymy, jak hoplici są dobrzy na wikingów, czy wikingowie są lepsi. On ma moc lodową jakąś, kurde, kroplę lodu. Balista, dawaj, dajesz, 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 piździ, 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 dobrze. Ale mam O, ale nas rozciepią za chwilę. O nie, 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 nie. Balista nie da rady. Ewidentnie, dobra. To trzeba użyć innego planu. Oni mają Jarla, którego nie zone-shotowała balista, bo strzeliła w coś innego. Trzeba inaczej podejść do tego kompletnie. Trzeba inaczej do tego podejść. Trzeba zastosować troszeczkę inne taktiksy. My zastosujemy Zeusa. Dlaczego Zeusa? Nie wiem. Użyjemy też dwóch Snake Archerów i mnóstwo gości z włóczniami. Dlaczego? Nie wiem. Niech będą po prostu. To jeszcze z tyłu ich jebniemy i naprzód. Zobaczymy, czy dadzą radę. Bo patrzcie, jak już to. No dobra, to ten plan trochę zbackfire'ował, bo ewidentnie do swoich zajebałeś. Trochę friendly fire'u było, no. O Jezu, patrzcie na niego, ten... O, never mind. Ten się chyba już wkurzył na te węże, patrzcie. O, ten dostał piorunem bezpośrednio. O, opa, jak się rusza. O. O. O, dobrze, dawaj go, piorunami, cyk, cyk. Ile Jarl ma życia? Boże jedyny, czy Jarl zaciuka Zeusa? Ciekawy. Tak, Jarl zaciukał Zeusa. Ale wygraliśmy tak czy siak, tak? Jakby jeden wiking z sikierą jest w stanie zaciepać boga greckiego, nevermind. No, wkurzony gościu z toporem. <laughs> Ten to się kurde <laughs> podniecił, podskoczył. Piękne, dobra, zobaczymy, co nas następnie czeka. O. O. Jestem ciekawy, jak to pierdzielnie, jak tych wszystkich gości skosi. Dobra, zobaczymy, taka minimalistyczna armia. Dobrze, czekajcie, tych balist za dużo. Znowu moich ulubionych Snake Archerów damy, bo oni fajnie rozpraszają jednostki wroga. No i damy tanków troszeczkę, w sensie, żeby oni przytankowali, w sensie tanków, żeby się obronili chociaż. Dobra, no i co? Naprzód. O, dobrze, Minotaur wchodzi, rozprasza łuczników. Zeus za chwilę swoich pozaciuka. Dobrze, tu za chwilę balista wjedzie. Do kogo ono strzeli? Nikogo. Została po prostu wyciepana. Zeus za chwilę dednie od dwóch jarlów. O, ale go ciuchnęli, dobra. Ten jarl walczy z wężami. Ci utknęli własnej abicie. To jest Minotaur, dobra. Minotaur wchodzi do gry. Ale go tu próbują toporkami zaciukać. Dwóch, trzech jarów zaciepało tego. O Jezu, biedni są.
Biedaczek dostał trzonkiem od topora. Cisnął go w dupsko. Ale ładna dupa. Nice. Też ma fajnie. Tu jest wąż. Jak? Dobra, dobra, czyli taktyka się nie udała. Zeus ewidentnie nie poskutkował. To ja wiadomo, to kurde, minotaurami trzeba ich je ciepnąć. Więcej Snake Archerów. I jeden gościu, to proszę bardzo, dzień dobry, mówi i tyle. No, naprzód, naprzód. Tutaj szybko minotaury wleciały, węże wszędzie. Dobrze, minotaury, cyku, cyku, robicie im, widzę, dobrze. Cykajcie ich, dobrze, super. Już minotaur zginął? Nie, one mają dużo health'a, dobrze, dajecie sobie radę, minotaury, dobrze. Wcale was już nie zaciukali. Dobrze, dużo węży leci, super. Gdzie jest balista, ja się pytam, gdzie jest, strzelaj w końcu. Strzelaj, kogoś pochłoń. O nie, no nie, i ten lód pochłonął strzał. To tylko w sumie trzech jarlów, którzy bawią się z wężami. O shit, dobra, balista tutaj, nie postrzel swojego, proszę, nie postrzel swojego. Never mind, strzeli w lód. No, że chyba. Ta balista jest totalnie bezużyteczna, jak tak patrzę. Gdzie ty... Jezu, jak on biegnie, cisnął jednego, teraz wstanie drugiego, pyk. Yeah! Wyciepał tamtego. Dobra, teraz wystarczy, że go trochę przytrzymasz. Never mind. Dobra, wiadomo, co nie poszło dobrze, to była balista, balista tylko jednego zone-shotowała. Ewidentnie jest nam potrzebny jeszcze jeden Minotaur. Proszę bardzo, jeden Snake Archer tutaj i no teraz na pewno się uda. Patrzcie, jak oni cyk, cyk, jak tą formację rozbili, tu węże trafiły. No patrz, ten piersiowego mu zaciepał. Albo tego prostego w mordę, prawy prosty, lewy prosty, jeszcze go wziął za główkę. Tutaj trochę za dużo lodu. Ewidentnie trochę za dużo lodu. Ale patrzcie, strzelają w nich wężami. Te węże coś może zrobią. O, zaciukały łucznika. Ty, jeden jarl już padł? Nie, dobra, jest tutaj. Ale mu wyciepali. Nice. Dobra, wychodzą teraz. Dobra, biją się z wężami. Poza tym oni mają AO na te damage, ne? Mają zamrożenie na te węże. Biedne węże niestety. No co tu się dzieje? No szybko, strzelaj z węża, strzelaj! Never mind. Never mind. Biedaczki chyba sobie nie poradzą. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Nie dadzą sobie chyba rady. Może powrócimy jednak do taktyki z balistami. Gdzie jeżeli oni nie zdążą podejść, tak? Czyli mamy trzy balisty, tak? I one tutaj zrobią totalny rozpirdziel. Tutaj damy dwóch minotaurów, co nie? No i załóżmy tutaj jakiś gości z tarczami. To oni powinni załadować, tak? Cyk. No i BUM! No i oni teraz powinni celować w tych jarlów docelowo.
Nic im nie da, w szczególności, że to oni dali tego walla. A nie, już szedł, szedł, szedł. Dobrze, trafiają, trafiają. Jednego Jarla już znokautowali, nawet dwóch Jarlów już nie ma. Ojeju, jeju, dobra, to będzie ciężka, ciężka walka. Okej, zabili wszystkich łuczników, tylko nie zabili tego, co powinni. Czyli Jarla! Nevermind, nie przeżyją. Znaczy nikt z nich nie trafi. A tu goście z tarczą próbuje ci... Ten gościu z tarczą może MVP zrobić. To już nie żyje. O! Mua! Idealnie, tak! Dobrze zrobiłeś, ale nie, gościu z tarczą MVP dosłownie. No ty już daleko nie powodujesz, o patrz jak nabity na pal. Bieda czystko. Nabite na pal. Ty, przyprowadzili statki. Niedobrze. A my mamy nadal... Mamy Zeusa. Słuchajcie, mamy Zeusa. Albo nie, oni zrobili 3 statki, my zrobimy 3 Zeusów. Patrzcie na to. 3 Zeusów, pyk, dobrze, piorunami w nich, cyk. Ty, mocne te statki. O, rzucają statkami, na szczęście w swoich rzucili. O, dobrze. Dobrze, dobrze Zeusy se radzą. Z inwazją Wikingów. To musi wejść, wchłonąć się, bo ci oni nie wyjdą, oni nie ogarną z tymi wiosłami. No, idealnie. Idealnie wszystko poszło. A to tyle. No, okej. Ale nie, to nie jest koniec. Jest jeszcze jedna kampania. The Adventure. Tree Tribe. Let's go. To jest Tree Tribe? Tak? Czyli goście z drzew? Przecież większość z nich jak spada, to zginie. Nevermind, dobra. Ja mogę używać każdej frakcji? Really? Chciałbym użyć czołgu, szczerze powiedziawszy. Ale użyjemy... No co, jakichś konkretnych. No nie wiem, nie mieliśmy opcji używania wikingów, więc teraz użyjemy Berserkera? Nie, Berserkera nie. Ale Brawlera użyjemy, co nie? Ich ustawimy w takiej formacji rozproszonych gości. I użyjemy trochę z Medieval Archerów, tak? Jakby tutaj trzeba ich A, i będzie jeden dowódca, pan Giermek z mieczem, no i lecimy. Większość z nich poumierała, dosłownie na miejscu. Dobra, mają włócznie, niektórzy z nich mają włócznie, w sensie do rzucania, ale nasi mają tarczę. Dobrze. Mamy dalej kamienie, mamy kamienie, więc jest dobrze. Czy oni mają chieftaina? O, chieftain dostał headshota, dobra.
Dobrze mówię, ten tarcza to jest MVP. To jest MVP, dobrze. Brawlerzy dają sobie radę. O, tam się niestety powyginali, ale łucznik tu da radę, patrzcie. On idzie z kamieniem, bo panie, ja mam kamień. O kurde, przyjąłem to na kamień. Myk kamieniem w mordeczkę, ale już nie miałem kamienia. To nie przeżyłem bez kamienia, nie miałem tarczy i zginąłem. Dostałem prosto w cojones. Idealnie. O, farmerzy. Formacja widły. Dobrze, czyli na farmerów wyślemy armię średniowieczną. Widzicie, że są zgrupowani, więc na początku taktyka katapulta. Damy trochę archerów, chociaż to będzie troszeczkę mniej taktyczne. No i co? <clears throat> Damy jednego knighta. I knight przyszedł z taką oddziałem plus swoich tych sześciu wiernych giermków zabrał. O. No i kurde, taka taktyka. I oni, patrzcie, idą, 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 idą. Ci idą w formacji mniej więcej, widły. No już trochę mniej to przypomina widły, ale my, o, idealnie. I dobra, wszyscy tankerzy zostali. Szukania, o dobra, jeden przeżył. <clears throat> To jest cyk mieczykiem, dobrze, wchodzi między widły miecz, to jest ten Wiedźmin. Zobaczymy, czy zginie od wideł. Zobaczymy, czy widły to jest kontra na Wiedźmina. No jednak jest, jednak jest. Dobrze, Squire'y, myk, myk ich. Reszta Squire'ów jest katapultą, tak? Dobrze! Ciachać! Ciachaj go, giermku, ciachaj! Farmer zaciepał dwóch giermków. I prawdopodobnie jeszcze Wiedźmina. Niezły jest. O, lecimy dalej. O, patrzcie, jaka ukryta armia. Patrzcie, to jest ukryta armia. Nie spodziewają się, nie spodziewam się ich kompletnie. Dobrze. Co ja mogę tutaj zrobić? Średniowiecze już było. Grecy też masowaliśmy długo. Dynastia. A dajmy tych tribalów, dobra. To są goście z patykami. Więc tutaj damy trzech chieftain. Damy paru panów z Legii, z pałkami. Krzesełkarzy może damy też, co? Krzesełkarzy? A nie, krzesełkarzy nie dajemy. Ale za to damy daj kamienia, tak. To jest jednostka daj kamienia. Co jeszcze? No Spear Throwerzy nie będą dobrzy na nich, bo się będą wbijali. Ale Bone Age'a może damy. On tu tak z tyłu będzie szedł sobie lele, lele, będzie robił takie dzień dobry, dzień dobry. <clears throat> Będzie tu miał swoich dwóch ochroniarzy. Tu Grażynka i Zdzisława obserwują, co się dzieje na świecie. No i co? Jeszcze tutaj z kilku czempionów damy. O, tych dwóch czempionów damy. No i co? Jeszcze tutaj tarczownik, tutaj tarczownik, tutaj tarczownik. No i do widzenia, idziemy. Tutaj taka mieszana armia. Zdzisława i Grażyna wyjdą. O, Grażyna wyszła z balkonu i połamała sobie kręgosłup. Dobra, never mind. Tu chieftainy wchodzą i napierdzielają ich po łbach. Cyk, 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 cyk. Patrzcie, patrzcie, jak ich składa. Cyk, cyk, cyk. Dobrze, składajcie ich szybciej, bo inaczej przyjdzie gościu z wielkim Wunderwaffe. Was wszystkich zaciepa. O nie.
Zabił. Poczekaj, ile z Friendly Fire'a? Raz, dwa, trzy, cztery chyba, no. I ten jeszcze chyba piąty jest tutaj. Zajebał pięciu. Nie? No niestety tutaj Grażyna wypadła z balkonu, no już nie ma Grażyny. No Zdzisława se wszystko obserwowała. No, jeden chieftain przetrwał w sumie. I reszta została dosłownie zaciukana. A ten żyje? Nie, tutaj jeszcze jeden. Pięciu chyba zabił. Pięciu zaciepali swoich. Nie wiem, czy jesteś dumny z siebie, abym nie był. O, wielki pojedynek. Dwóch halflingów na co najmniej 100. Na Squire'a. To jest mój giermek. Przywitajcie się, nazywa się Maciuś. Patrzcie na tego giermka, jakich rozkutwi. Patrzcie, patrzcie, to już cyk. I jeden nie ma. Teraz tak, musi spaść. Spaść, ale musi spaść w sposób kontrolowany. Tak, tak, po tui zejdź, po tui, dobrze, przeżyłeś. Super, i teraz zaciepaj drugiego halflinga. Dobra, cyk, miekiem. To dawaj go, bo. Gdzie ty trzymasz jego, gdzie ty trzymasz miecz? <laughs> Jezus Maria, co za fight, co za fight. <laughs> Podrzucił go za jaja, za siebie. Dobra, tym pozytywnym akcentem skończymy ten odcinek. Weszliśmy w nową kampanię jakby. No i tak powoli będziemy prali do przodu. Potem planujemy mody jakieś, może dodamy mody jakieś fajne, ale to przyszłość pokaże.